Przede wszystkim każdej osobie, którą spotykam w szpitalu, czy ona do mnie dzwoni, czy widzimy się na ulicy, w każdej innej rzeczywistości, to mówię o tym, żeby zebrać wiedzę na temat tego, co nam się wydarzyło. Czy to jest choroba, czy to jest uraz. Potem to zaakceptować, a to, co jest najważniejsze, to stworzyć sobie nową koncepcję życia. Dlatego, że jak ulegamy wypadkowi lub mamy jakąś chorobę, to ta koncepcja na naszą pracę zawodową, na nasze życie, na uprawianie sportu, na każdą inną rzecz jest całkowicie zaburzona i tej koncepcji po prostu nie ma. Albo czasami mniej lub bardziej jest taka wadliwa. I myślę sobie, że najważniejsze jest, żeby poznać swoje możliwości takie sprawne, fizyczne, mentalne i przejść do przodu i nie poddawać się, za każdym razem wstawać. Będziecie ponosić mnóstwo porażek. Tak naprawdę co 5 albo co 10 prób, albo lat, albo tygodni zdarzy Wam się sukces. Może tego będzie więcej lub mniej, ale tak naprawdę sukces najbardziej smakuje w momencie, w którym ponosicie porażki. No i niestety w takiej sytuacji się znajdziecie na samym początku. Ale powinniście to zaakceptować i bardzo mocno dążyć do tego, że w końcu zaświeci słońce, a ono na pewno zaświeci.